Cześć! Zapraszam na ambitną wędrówkę w jesiennych barwach na Baranią Górę w Beskidzie Śląskim. Tym razem nie będzie to pętla. Chodźcie na szlak. Na początek mapka. Proponuję 27-kilometrową wędrówkę w Beskidzie Śląskim z Węgierskiej Górki przez Baranią Górę do Wisły Głębce. Początek trasy w centrum Węgierskiej Górki. Po przekroczeniu Soły podejście na Baranią Górę czerwonym szlakiem. Dalej zejście do schroniska PTTK Przysłop pod Baranią Górą. Następnie do Wisły Głębce przez przełęcz Kubalonkę. Planowany czas przejścia blisko 9 godzin. Suma podejść 1250 metrów, zejść 1100. Do Węgierskiej Górki wybieram się w podróż koleją z katowickiego dworca. Czas podróży ponad 2 godziny. To będzie piękny, jesienny, bezchmurny dzień. Polatajmy chwilę nad doliną rzeki Soły. Malowniczo z tej perspektywy prezentuje się oddana do użytku w tym roku droga ekspresowa S1, obejście Węgierskiej Górki. Ruszam na szlak spod urzędu gminy, który znajduje się kilkaset metrów od dworca kolejowego. Po przejściu przez tereny rekreacyjne przechodzę kładką nad Sołą, aby po chwili wspinać się leśną ścieżką. Na początku chodnik, później już grunt.
Glinne. Pierwszy tysięcznik zaliczony. Na podejściu z Węgierskiej Górki zalecam ostrożność. Szlak na tym odcinku nie jest dobrze oznakowany. Zdarzyło mi się kierować w złą stronę. Chociażby tutaj, zamiast w lewo poszedłem prosto. Po niecałych 2 godzinach jestem na hali Radziechowskiej. To jedna z najwyżej położonych w Beskidzie Śląskim hal pasterskich, a także jedna z największych. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Z hali mamy bowiem kinowy widok na Beskid Żywiecki. Sami zobaczcie. To przepiękne i spokojne miejsce. Dodam, że jeszcze do 2023 roku na szczycie hali stał chętnie odwiedzany szałas pasterski. Trochę zasiedziałem się na polanie. Przyspieszę na podejściu na Magurkę Radziechowską. Po wielodniowych opadach szlak jest mokry i błotnisty.
Przechodzę obok kolejnej atrakcji, wychodni skalnej podobnej do Malinowskiej Skały. To bardzo fajna widokowa miejscówka, bez tłoku jak na Malinowskiej Skale. Gdybyście byli zainteresowani pętlą na Malinowską Skałę z Lipowej Ostre, polecam inny film z mojego kanału. Wykorzystuję okazję, że jestem sam. Przysiadam tutaj na drugie śniadanie. Nie opowiadam szczegółowo o widokach, aby nie powtarzać się przy Baraniej Górze. Wspomnę tylko, że mamy fajną perspektywę na Małą Fatrę, czy też bliżej na Skrzyczne i Baranią Górę. Po około 10 minutach z wychodni docieram do rozwidlenia szlaków. Mamy tutaj szlak zielony, łączący właśnie wcześniej wspomniane Skrzyczne z Baranią Górą. Lubię tą perspektywę Baraniej Góry, ale nie o tym chcę opowiedzieć. Na tym odcinku możemy porównać dwa podejścia do ochrony lasu po ataku korników. Po prawej w rezerwacie przyrody las został pozostawiony naturze. Mamy przerzedzone świerki zmieszane z wyschniętymi kikutami drzew.
Natomiast po lewej stronie drzewa zostały masowo wycięte, tworząc apokaliptyczny krajobraz. W miejsce nich posadzono nowe. Środowiska naukowe nie są zgodne co do postępowania z drzewami zaatakowanymi przez kornika. Jedni naukowcy uważają, że należy takie świerki wycinać i usuwać z lasu. Inni podkreślają, że eliminacja zaatakowanych drzew niszczy naturalne siedliska wielu bezkręgowców. Ostatnie 30 minut podejścia na szczyt Baraniej nie jest specjalnie wymagające. Najtrudniejszy odcinek przedstawiam na tym ujęciu. Tutaj pokazuję odejście szlaku niebieskiego do Wisły Czarne, znane z innego mojego filmu. Polecam. Na szczycie Baraniej Góry melduję się wczesnym popołudniem. To połowa dzisiejszej trasy. Miejsce jest znane z widokowej wieży, ostatnio odmalowanej na jaskrawy żółty kolor. Wieżę w tym miejscu postawiono nieprzypadkowo. Mamy z niej widok 360 stopni na Beskidy i nie tylko. Frontalnie od strony wyciętego lasu stoję przed panoramą Beskidu Żywieckiego oraz w tle mamy m.in. Tatry i Małą Fatrę. Za plecami, bardziej na północ, mam rezerwat przyrody Barania Góra i na drugim planie szczyty Beskidu Śląskiego.
A co dokładnie widać z wieży, pokażę na zbliżeniach. Na wschodzie góruje królowa Beskidów, Babia Góra. Bardziej na południe w dali na horyzoncie mamy Tatry. To tylko 75 km w linii prostej. Po prawej mamy szczyty słowackiej Małej Fatry. Poznajecie te szczyty z filmu z Wielkiej Raczy? Na północnym zachodzie góruje Wielka Czantoria. A na północy sąsiednie Skrzyczne. Z Baraniej to 10 km trasy i 3 godziny wędrówki. Polatajmy jeszcze dronem bez mojego komentarza. Zasiedziałem się na szczycie, pora zejść do schroniska.
Mijając wierch Wisełka, przechodzę obok źródeł Czarnej Wisełki. Wisła rodzi się tutaj nie jako źródło tryskające wodą, ale wysącza z bagnistego terenu. Zejście ze szczytu do schroniska PTTK Przysłop zajmuje 45 minut. Do schroniska zaglądam po coś treściwego do zjedzenia. Wybieram kwaśnicę z żeberkiem. Pora na dalszą część wędrówki, tym bardziej, że chcę zdążyć na wieczorny pociąg do Katowic z Wisły. Wczesnym popołudniem liście mienią się złotawo w słońcu. Schodzę do doliny Czarnej Wisełki. Po chwili zostawiam szlak czarny prowadzący do Wisły Czarne po prawej stronie. Jako chyba jedyny idę twardo dalej na lewo szlakiem czerwonym pod górę w kierunku Stecówki. Od kościoła na Stecówce można skrócić wędrówkę na Kubalonkę, idąc dalej asfaltową drogą. Zyska się około 20 minut i niecały kilometr szlaku.
Ja decyduję się na wąską szlakową ścieżkę z przewyższeniem ponad 110 metrów. To pusty i dziki szlak z dużą dawką błota. Dla koneserów. Na koniec obejścia Szacruli przechodzę pod Dorkową Skałą. Podobno z rąk słowackich zbójników zginęła tu Dorota, córka miejscowego bacy. Po 2 godzinach marszu od schroniska dochodzę do przełęczy Kubalonka. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Przełęcz Kubalonka to malownicze miejsce w Beskidzie Śląskim. Łączy Wisłę z Istebną. Znajdziemy tutaj restauracje i bary oraz narciarskie trasy biegowe ze strzelnicą do biatlonu. Mamy też Wojewódzkie Centrum Pediatrii zajmujące się leczeniem schorzeń układu oddechowego dzieci i młodzieży. Zmieniam szlak na zielony, schodzący w dół do stacji PKP Wisła Głębce. Tutaj uwaga, część trasy prowadzi poboczem ruchliwej drogi. Czas na podsumowanie. Dzisiejsza wędrówka to dość wymagająca 27-kilometrowa wyprawa widokowym szlakiem stanowiącym część głównego szlaku beskidzkiego. Mamy okazję wędrować przez halę i szczyt Baraniej Góry. Ze względu na odległość i konieczność dostosowania się do rozkładu kolei, trasa odpowiednia dla turystów zaprawionych w górach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.